No jak tam dzisiaj y, czujesz motyle w brzuchu? Y, czy raczej na spokojnie przed meczem?
Tak. No, jest taki stresik, żeby wygrać.
To dzisiaj co? Chcesz strzelić bramkę? Czy ty jesteś obrońcą, czy napastnikiem?
Mm, ja skrzydłowiec i na pewno strzelę jakąś bramkę.
To jaki dzisiaj wynik przewidujesz?
Dwa jeden.
Dla, ty jesteś z...
Unii Bierunia.
Pięknie. W takim razie powodzenia.
Dziękuję.
I jak tam, macie dzisiaj jakąś specjalną taktykę na przeciwnika?
Nie, mamy taktykę, żeby wygrać, no i nastrzelać dużo goli, bo mało czasu jest, żeby szybko wygrać, bo fajne są nagrody. I, na tak, i to jest zaszczyt, żeby zagrać na takiej murawie. No i czujemy, że wygramy.
To już twój pierwszy raz, czy, czy kolejny na stadionie?
Nie, drugi raz, bo rok temu też się dostaliśmy, ale niestety była porażka, ale myślimy, że w tym roku wygramy to, e, wygramy to, no i tyle.
To dzisiaj jakie przewidywania?
E, jeden zero.
Powodzenia.
Orzeł czy reszka? Orzeł, tak? No i mamy reszkę. Także wybieracie czy piłkę, czy połowę, zmieniacie piłkę.
Piłka.
Dobra, wy pewnie będziecie zostać, także spokojnie.
Po emocjonujących rozgrywkach do finału awansowały dwie najlepsze ekipy szkoły z Bierunia i z Jaworzna.
Był to fantastyczny finał, który stał na wysokim poziomie, dużej intensywności, a drużyny dostarczyły nam wielu emocji. Cieszę się, że mogę organizować ten turniej i obserwować, jak ranga turnieju z roku na rok idzie w górę. Sam jako dzieciak często uczestniczyłem w tego typu turniejach, dlatego teraz staram się stworzyć turniej, w którym sam chętnie wziąłbym udział. Dlatego em, poziom organizacji, emocji i możliwość zagrania na stadionie jest bardzo ważna, ale również staramy się, żeby wszystkie drużyny wróciły z uśmiechem na twarzy do domu.
Super. Moi drodzy, ja mogę z wami sobie też selfie zrobić z tym pucharem?